Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, 11 maj 2011. Dziś parę słów na temat chyba największego sekretu udanego, dobrego, pięknego życia. Sekretu, który jest generalnie jawny, no ale jednak dla wielu ludzi jest to sekret. Chodzi o to, żeby podjąć decyzję, aby wieść swoje życie w radości i decydować o tym samemu, podejmować decyzję, że chce się być szczęśliwym. Ciesz się i wzbudzaj w sobie uczucie szczęścia. Jeśli będziesz myślał o tym przez pewien czas na początku, żeby w każdej sytuacji <clears throat> znajdować to, co dobre, czuć się szczęśliwym, wzbudzać sobie tą radość życia, a wówczas po jakimś czasie stanie się to twoim nawykiem, stanie się to twoim przekonaniem, stanie się to twoją naturą. Powiedziałem, że jest to sekret, ale przecież to nie jest żaden sekret. Wszyscy niby o tym wiedzą, a jakoś ten świat widzi wszystko w tych ciemnych barwach, w problemach. I teraz, żeby cieszyć się szczęściem, uczuciem szczęścia, radością, właściwie są jakby takich parę prostych, o paru prostych rzeczach trzeba pamiętać. Pierwsza sprawa, myślę, że bardzo ważna, to jest to, żebyś dostrzegał dobre strony życia, a nie jego ciężary. Patrz na dobre strony życia, patrz na to wszystko, co się dobrego wydarza wokół, a z tych wszystkich jakichś problematycznych sytuacji, których przecież powiesz, no nie brakuje, jest pełno, prawda? Wyciągaj to, co dobre. I to jest pierwsza rzecz. Pierwsza sprawa najważniejsza. Druga sprawa, rób wszystko teraz. To wszystko, co planujesz, rób teraz. Prawda? Zaskocz swoją rodzinę, swoich przyjaciół, swoich bliskich, swoją radością, swoim poczuciem szczęścia, swoim uśmiechem. Niech będą szczęśliwi z tego powodu, że ty jesteś szczęśliwy. I tak się stanie. Zobaczysz, tak się stanie. A trzecia sprawa, ogromnie ważna, to to, żebyś służył innym. Jeżeli będziesz służył innym, jeżeli będziesz zainteresowany ich celami, ich marzeniami, będziesz ich wspierał, wówczas to poczucie szczęścia i poczucie radości będzie ogromne. Właściwie takie trzy podstawowe elementy. No, szczęście jest wyborem, prawda? To w tyle różnych pięknych myśli na ten temat można znaleźć w motywacyjnej literaturze i w ogóle we wszelkiej literaturze, że szczęście tak naprawdę, poczucie szczęścia jest naszym wyborem. I dokonujemy tego wyboru każdego dnia. Kiedy rano wstajemy, decydujemy, czy będziemy dziś szczęśliwi, czy nie będziemy szczęśliwi. To jest absolutnie nasz wybór. Bez względu na to, co się wokół przydarzy, tylko nasze nastawienie do spraw o tym zdecyduje.
W byciu nieszczęśliwym jest tylko właściwie jedna dobra strona. Jest to, że bycie nieszczęśliwym nie jest obowiązkowe. I to jest chyba ta jedna dobra rzecz w tym byciu nieszczęśliwym, jaka jest, prawda? Więc podejmij decyzję, że będziesz żył pełnią życia, że będziesz wzbudzał w sobie uczucie radości i szczęścia, że będziesz o tym pamiętał za każdym razem, w każdej sytuacji. I jeśli tak się stanie, to po prostu odkryłeś chyba największy sekret tego życia. Będziesz emanował dobrą energią, ludzie będą chcieli być z tobą, będą chcieli być wokół ciebie, będą chcieli wspierać twoje projekty, będą chcieli iść za tobą. Wydarzy się po prostu cud. Tyle na dzisiaj. W ten piękny, w pełni wiosenny dzień. Już bliżej lata jesteśmy. Trawy wielkie, w oddali żaby skrzeczą, bociany chodzą i na nie polują. Pięknie, pięknie, naprawdę przepięknie. Do jutra, trzymaj się, hej.